Przejażdżkę każdemu z Państwa może po prostu y, zaoferować. Ja w tej chwili
Już po raz trzeci we wsi Włochy odbył się festyn rodzinny na zakończenie lata. Włochy to miejscowość historyczna obok Pińczowa, gdzie osiedleni zostali włoscy kamieniarze sprowadzeni do Pińczowa na czele z architektem, artystą Santim Guccim. Stąd powstała nazwa Włochy. Santi Gucci to twórca kaplicy Świętej Anny, najbardziej znanym zabytkiem Pińczowa. Santi Gucci urodził się we Florencji, tworzył w Polsce w końcu szesnastego wieku. Gucci był nadwornym artystą króla Zygmunta Augusta, Stefana Batorego, Anny Jagiellonki i Henryka Walezego. Santi Gucci zaprojektował wiele budowli, w tym dom przy ulicy Kanoniczej, Mały Pałac w Krakowie, zamek w Baranowie, kaplicę Branickich w Niepołomicach. Był związany z rodziną Myszkowskich, dlatego miał właśnie w siedzibie Myszkowskich w Pińczowie własną pracownię. Gucci jest twórcą zamku w Pińczowie, kaplicy Świętej Anny. Pod koniec swojego życia mieszkał w Książu Wielkim, gdzie tworzył rezydencję pałacową dla Myszkowskich.
przejażdżkę każdemu z Państwa może po prostu zaoferować.
Mieszkańcy Włoch nadal mają gorący południowy temperament, co zobaczycie Państwo już wkrótce podczas występu zespołu wokalnego Alle Babki.
Ja w tej chwili kończę tą część oficjalną. Szanownych gości zapraszam, wystarczy się odwrócić do naszych stołów.
Na festynie było wiele atrakcji dla całych rodzin, a nawet przejażdżki bryczką konną.
Za skromny poczęstunek zapraszam również wszystkie panie, które śpiewały, ale też te, które właśnie wykonana
Na festynie było wielu zaproszonych gości. Głównym organizatorem była jak zwykle pani Jadwiga Stelmaszyńska, sołtys wsi Włochy, jak i radna naszego miasta i gminy.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim zgromadzonym na dzisiejszym festynie w pięknej miejscowości o pięknej nazwie Włochy.
Włochy, taka nazwa do czegoś zobowiązuje. Jesteśmy bardzo dumnymi mieszkańcami tej pięknej miejscowości, ponieważ wszędzie o tym mówimy, wszędzie to propagujemy. Tą miejscowość założyli rodowici Włosi, z czego jesteśmy bardzo dumni. Sprowadził ich tutaj na to miejsce architekt włoski Santi Gucci, kiedy budowali z kamienia pińczowskiego między innymi kaplicę Świętej Anny. I ci Włosi, którzy tutaj się osadzili, którzy byli rzemieślnikami tego architekta, poznali Polki, założyli swoje rodziny, mieli dzieci i dzisiejsze, dzisiejsi mieszkańcy są którymiś tam pokoleniami tych rodowitych Włochów. Bardzo jesteśmy z tego dumni, kultywujemy tą tradycję, wszędzie gdzie możemy o tym mówimy i staramy się nawet nawiązywać włoskie klimaty. Dzisiaj jest festyn pod nazwą Zakończenie wakacji w Słonecznej Italii. Ale już za tydzień, proszę Państwa, w naszej miejscowości będzie również część jarmarku ponidziańskiego szlakiem włoskim. A więc jak najbardziej jest to zasadne miejsce, aby tutaj przyjechały wszystkie pojazdy włoskie, po prostu jako tras, potraktując to jako trasę przejazdu tym szlakiem włoskim. Dzisiaj, proszę Państwa, wydaje się, że zakończenie wakacji może być smutnym dniem, ale nie, to jest właśnie ten ostatni dzień, gdzie wszyscy powinniśmy się cieszyć, weselić, no i tak jakby z radością wejść w to szkolne życie już od poniedziałku. Proszę Państwa, dzisiejszy festyn jest zrealizowany w ramach pieniążków z Funduszu Sołeckiego dla naszej miejscowości, ale także gmina ufundowała zjeżdżalnię dla dzieci. I główną taką, głównym organizatorem to są mieszkańcy naszej wsi, którzy z wielkim oddaniem, zaangażowaniem włożyli ogromną pracę. I tutaj chciałabym podziękować paniom i nawet panowi, którzy upiekli ciasta na dzisiejsze święto. Podziękować strażakom O S P Włochy, którzy pomogli tutaj zorganizować to miejsce. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego festynu. Dziękuję najbardziej być może paniom, które przygotowały krótki występ y, y, so, so, <laughs> wokalny. Tak, tutaj się zawahałam, ponieważ do tej pory zawsze mówiłam, że jest to zespół śpiewaczy. Panie mnie uprzedziły. Jadziu, masz mówić ze-, zespół wokalny. Więc od dzisiaj zespół wokalny Alle Babki będą występowały, ćwiczyłyśmy, ja również, ćwiczyłyśmy bardzo solidnie i mam nadzieję, że wyjdzie, a jeżeli coś nie wyjdzie, to przepraszamy. Ale ja chciałabym jeszcze przeczytać zaproszonych na dzisiejszy festyn gości i przywitać tych, którzy przybyli.
Zaproszeni na dzisiejsze święto w naszej miejscowości była pani Anita Koniusz, członek zarządu województwa świętokrzyskiego, pan starosta powiatu pińczowskiego Zdzisław Leks, pan burmistrz miasta i gminy Pińczów Włodzimierz Badurak, pan wicestarosta powiatu pińczowskiego Koniusz Krzysztof, powiedział, że będzie później, pani zastępca burmistrza pani Beata Kita i radni Rady Powiatu. I tutaj wyczytam w kolejności alfabetycznej. Pani Chlewicka Iwona, którą witamy. Pan Fiuk Sylwester, który napisał mi, że nie może, bo jakieś jego zobowiązania zatrzymały, ale dziękuję bardzo za zaproszenie. Pan Głogowiec Andrzej, którego witamy. Pani Gus Elżbieta. Pani Irla Jadwiga, którą serdecznie witamy. Pan Zbigniew Kierkowski, pan Zbigniew Koniusz, pani Mitka Marszalik Hanna, pani Piwowarska Joanna, Jolanta, przepraszam, pani Senderowska Iwona, pan Szostak Łukasz, pan Marcin Wojniak, którego witamy, pan Woźniczko Grzegorz. Również zaproszeni zostali radni z Rady Miejskiej naszej gminy i odczytuję w kolejności alfabetycznej. Pan Marcin Dudkiewicz, pan Piotr Karbowniczek, pan Kazimierz Klasiński, pani Marta Łaskawiec, którą witamy, pan Zdzisław Mider, pan Łukasz Niebudek, którego witamy, pan Mariusz Pawełczak, pani, pan Marek Prokop, pani Grażyna Robak, którą witamy, pan Marek Sarna, pan Marek Skubek, pan Maciej Soboń, pan Zdzisław Woźniak i pani Aneta Wykusz, którą serdecznie witamy. Zaproszona została również pani Katarzyna Zbruk, dyrektor zakładu Rygips, która podziękowała i przeprosiła, że ma po prostu plany urlopowe. Został zaproszony pan dyrektor zakładu Rygips, pan Andrzej Bieniaszewski, który również ma rodzinne plany już wcześniejsze. Został zaproszony również pan, y, przepraszam, ksiądz Tomasz Kaczówka, którego zawsze miło tu gościmy, ponieważ chcemy mieć nawet wsparcie i opatrzność jak najwyżej. <laughs> Przyjedzie później. Witamy również pana Mariusza Gałęziowskiego, prezesa O S P i wszystkich druhów O S P Włochy.
Witamy media, które pan Jerzy Skuza reprezentuje i propaguje nasz zespół wokalny w mediach, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję pani sołtys. Szanowni mieszkańcy, szanowni państwo, w imieniu pana burmistrza Włodzimierza Baduraka pragnę podziękować mieszkańcom Włoch za zaproszenie na dzisiejszą, na dzisiejszy festyn. Pan burmistrz ufundował taki skromny podarunek dla, bardziej dla dzieci niż dla pań, ale myślę, że panie też jak po, ty, po tych śpiewach może się też poczęstują i osłodzą sobie troszeczkę. Jeszcze raz w imieniu pana burmistrza, pani burmistrz Beaty Kity życzę państwu miłej zabawy.
Szanowne panie, bo to dla was. Przepiękne stroje. Mam nadzieję, że występ będzie równie przepiękny. A dla mieszkańców gratuluję, że taka impreza integracyjna odbywa się we Włoszech. Na Włochach. Na Włochach, tak? Włochy to kojarzą się z pięknym, słonecznym ym, dniem i, i wielkimi temperaturami, więc nie zdziwcie się, że mamy wszyscy okulary, bo jak to jesteśmy w słonecznej Italii. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, a Paniom coś na osłodę.
Ja również życzę Państwu wspaniałej, wesołej zabawy. Organizatorom na ręce pani sołtys, pani Jadwigi Stelmaszyńskiej składam serdeczne podziękowania za dzisiejsze zaproszenie, za dzisiejszą zabawę, bo jakże można by sobie inaczej wymarzyć, jak zakończenie wakacji w słonecznej Italii. Serdecznie dziękuję i życzę wszystkim wspaniałej, pięknej, radosnej, wspólnej zabawy. Dziękuję.
Ja również w imieniu pana przewodniczącego, w imieniu prezydium Rady i w imieniu wszystkich radnych Rady Miejskiej w Pińczowie bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Bardzo lubię takie imprezy. Dzieje się tutaj właśnie na Włochach. Niedawno mieliśmy dziesięciolecie Straży Pożarnej, teraz zakończenie lata, za tydzień kolejna impreza. Świetnie, że, że, że takie imprezy się odbywają. Zawsze to integruje wieś, coś ciekawego się dzieje. I dziękuję paniom za taką inicjatywę, za, za ogrom pracy, które włożyłyście w to. Bardzo, bardzo w imieniu Rady jeszcze raz dziękuję i życzę Państwu no, fajnej zabawy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, Pani Sołtys, dziękuję bardzo za zaproszenie. Bardzo tu lubimy wracać, lubimy w liczbie mnogiej, bo zawsze jak tu przyjeżdżamy, to staram się zabierać rodzinę. Bardzo jestem zadowolony, że taka społeczność u nas w gminie jest, która fajnie organizuje sobie czas. Słoneczna Italia, bardzo fajne hasło. Szkoda, że lato się kończy. Ale, ale tak, Włochy kojarzą się z pizzą i spaghetti, ale kojarzą się też z kawą. Dlatego mamy tutaj wspólnie z rodziną taki mały prezencik odnośnie kawy, ale to już pani sołtys z mieszkańcami sobie będą mogli korzystać. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie i życzę, życzę Państwu udanej zabawy.
Dzień dobry Państwu. Witamy wszystkich w pięknej miejscowości o równie pięknej nazwie Włochy. Włochy, a potocznie mówimy i wielu z nas mówi Słoneczna Italia. Nie jest to nazwa gołosłowna, jest to bardzo poważna y, historia y, tej, tej nazwy naszej miejscowości. Osiedlili się tutaj rodowici Włosi, którzy byli sprowadzeni przez architekta włoskiego Santi Gucciego, którzy budowali między innymi kaplicę Świętej Anny z kamienia pińczowskiego. I ci rodowici Włosi osadzili się w tym właśnie miejscu i spodobało im się tak, że zostali tutaj już do końca życia, zakładając swoje rodziny z Polkami. I nasze społeczeństwo w naszej wsi to jest pokolenie tamtych rodowitych Włochów. Dzisiaj, a w zasadzie prawie już cyklicznie co roku, obchodzimy takie święto naszej wsi i w zasadzie czcimy również jej nazwę. Jest to tak zwane zakończenie wakacji w słonecznej Italii. Oczywiście, że zakończenie wakacji trochę smutno, ale chcemy to, żeby wszyscy obecni na naszym festynie wspominali dobrze, wesoło i się dobrze tutaj bawili. Nasz festyn, czyli to zakończenie wakacji w słonecznej Italii, jest realizowany w ramach Funduszu Sołeckiego dla naszej miejscowości, ale również gmina Pińczów darowała nam, zasponsorowała zjeżdżalnię dla dzieci. I atrakcjami w dzisiejszym dniu będą właśnie gry i zabawy dla dzieci, animacje, zjeżdżalnia, lody włoskie, <laughs> należy podkreślić, wata cukrowa, grill. To wszystko jest dla tych najmłodszych. Natomiast dla najstarszych, powiem nieskromnie, główną, ale może jedyną atrakcją <laughs> tego, tego spotkania będzie występ tego właśnie zespołu, naszych wspaniałych pań, które nazywamy się Alle Babki z Włoch. Zawsze mówiłam, że jest to zespół śpiewaczy. Od dzisiaj mam mówić, że jest to zespół wokalny.
<laughs> Awansowałyśmy o level wyżej, z czego się bardzo cieszymy. Uwielbiamy śpiewać. Uwielbiamy śpiewać. Mottem naszego zespołu jest, może tu koleżanka powie.
Tak. Mottem naszego zespołu jest pewien cytat. Gdzie słyszysz śpiew, tam idź, tam dobre serca mają, źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Więc samo mówi to za siebie, że po prostu my lubimy muzykę, ponieważ ona jest jak powietrze. No dzisiaj troszkę inaczej wyglądamy niż zawsze na festynach. Odbiegłyśmy od naszych słoneczników. Ubrałyśmy się troszkę w stylu cygańskim, ponieważ takie właśnie dzisiaj piosenki będziemy śpiewać. Cygańskie, ponieważ są one pełne radości, przynoszą przyjemną, e, wspaniałą atmosferę, jak się ich słucha, pełne relaksu. No i oczywiście wszystkich zapraszamy do słuchania nas.
Ym, oczywiście witamy wszystkich gości. Powoli się schodzą. Pani Marta Łaskawiec, pani Aneta Wykusz. Czekamy jeszcze na pozostałych gości. A ja, proszę Państwa, czekamy z, z uśmiechem, ze szczerym uśmiechem, ponieważ w naszej miejscowości wszystkich witamy szczerym uśmiechem. I ja, jak koleżanka, pozwolę sobie użyć takiego cytatu. Uśmiech mową jest duszy. Kiedy słowa zawiodą, to uśmiech serce poruszy. I tak właśnie żyjemy w naszym zespole. E, może będę przekazywała mikrofon, niech każda z pań przedstawi się.
Marzena Szostak.
Mariola Domagała.
Małgorzata Konieczna.
Jadwiga Stelmaszyńska.
Dorota Konieczna.
Katarzyna Marzec.
Elżbieta Domagała.
Danuta Lech.
Zuzanna Trojanowska.
Joanna Hanszka. Dziękujemy.
Witamy, dziękujemy za te gromkie brawa. <laughs>